Witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku programu Ratajski Fyrtel Kultury, a witam z Domu Kultury Orle Gniazdo, gdzie już za chwilę zaczyna się koncert noworoczny, a na scenach właśnie tutaj artyści ze scen poznańskich, operetka, opera i wiele innych ciekawych atrakcji, takich właśnie, które pozwolą w ten nowy rok wejść z takim przytupem, ale również nie tylko śpiewanie, bo także i taniec. Oprócz tego oczywiście to nie wszystkie informacje w tym Ratajskim Fyrtlu Kultury, bo ponadto również byliśmy na premierze książki, która dotyczyła osiedla maltańskiego panny Anny Harężlak-Grześ. No a że już słychać pomału Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to i te wydarzenia również pokażemy tutaj w Ratajskim Fyrtlu Kultury, a ponadto pokażemy co u filatelistów. Zapraszam.
Więc pijmy na chwałę miłości, co darzy nas wszystkich rozkoszą. Więc pijmy, aż nas stąd wypłoszy rannego słońca blask.
Rataje przywitały nowy rok wyjątkowym koncertem na deskach Orlego Gniazda. Na osiedlu Lecha podczas noworocznej gali operetkowej wystąpili Bartosz Kuczyk, Anna Michalak-Lucyna Białas i Klaudiusz Kapłon, a zatańczyli Lisa Kozelec i Maksym Babak.
Otwieramy operetkę, musicalem, piosenką, dobrą zabawą, dobrym humorem. To jest najważniejsze. No i zawsze tutaj jak przyjeżdżamy, to dla nas jest to też świadomość, że jakby zaczyna się ten rok kalendarzowy, bo my jesteśmy w środku sezonu, ale to jest zawsze jeden z pierwszych koncertów, dlatego jest to dla nas bardzo ważne. Zawsze lubimy tu przyjeżdżać, zawsze było nam tutaj dobrze, jest dobrze, ja mam nadzieję, że będzie dobrze.
Złośliwość to czy prosty błąd, lecz śmiechu wart ten pański sąd. Wiecie, śmieje, śmieje, wędruje, się śmieje.
A co w repertuarze, co za chwilę?
Nie ukrywajmy, ci ludzie kochają klasykę operetkową, ci ludzie kochają wielką sławę, ci ludzie kochają Graj Cyganie, oni kochają te rzeczy, których trochę im, myślę, w takiej ogólnej przestrzeni brakuje, więc dlatego trzymamy się raczej tego kierunku operetkowego. I to się sprawdza, my zresztą bardzo lubimy to śpiewać. Ciekawa para baletowa, oni pokażą No, dużo takiego, powiedziałbym, międzynarodowego tańca, także zresztą międzynarodowa obsada, bo nie tylko Polacy dzisiaj będą występować, więc to też jest ważne.
Sans lui mes rêves se déchirent, faut dire qu'un nouveau jour, un long silence commence. Elle est gravée dans ma mémoire, l'histoire d'une femme.
Dzisiaj przygotowaliśmy 4 numery i będzie to taka rzecz jak takie tańce ze wszystkich krajów, z różnych. Będzie Hiszpania, Argentyna, Ukraina, bo pochodzimy z Ukrainy. No i będzie Francja, czyli będzie bardzo ciekawe. I teraz Państwo może zobaczyć nas tych w ukraińskich kostiumach. No więc zacznijmy od Ukrainy i pokażemy, co tam się dzieje.
Sami wymyśliliście te stroje? Skąd je macie w ogóle właśnie?
A no to jeszcze mamy z Ukrainy, kiedy tańczyliśmy tam na koncertach różnych i to po prostu tak z rodzicami to wszystko ogarnialiśmy i wszyscy te kostiumy są z Ukrainy jeszcze to.
W Polsce gdzie tańczycie teraz?
W Polsce tańczymy w Dance Imperium, to taki fajny klub tańca towarzyskiego, w ogóle tak, polecam.
A powiedzcie, co dzisiaj? No właśnie, jakie te tańce będą klasyczne, jakie?
To będzie więcej towarzyskiego tańca, ale stylizowane do różnych krajów, do muzyki, czyli Państwo zobaczą różne ruchy, bardzo różne. I no to więcej dla nas wygląda jak show, czyli pokazowy, jak pokaz, występ, czyli taka jak sceniczny moment wszystkiego tego tańca, jak się dzieje do tej muzyki.
Jesteście partnerami od wielu lat?
No już 7 lat.
Tak.
Organizatorami wydarzenia były 4 domy kultury: Jubilat, Na Pięterku, Polan 100 i Orle Gniazdo.
Twoja mama z miasta Yokohama, tato zaś z Paryża jest. Trochę z wschodu, trochę i z zachodu, są w ten uroczyty dzień. Bo masz po mamie połowa podaryjski, natomiast po swym papie czy paryski, bo twoja piękna mama z miasta Yokohama, tato zaś z Paryża jest.
Jedno osiedle, różne czasy, osiedle warszawskie, Pomed Maltańskie, a czasy od przedwojennych po dziś dzień. Tutejsi mieszkańcy byli zawsze aktywni, tworzyli samorządy, koła, stowarzyszenia, działali w harcerstwie i innych organizacjach. Pisze w swojej książce Anna Harężlak-Grześ. Więcej o tym, co odkryła autorka podczas pisania, dowiedziały się osoby, które przyszły na spotkanie autorskie. Odbyło się ono w klubie Cybinka. Książkę wydało Wydawnictwo Miejskie Poznania.
To osiedle jest takim swoistym fenomenem, ponieważ tutaj zawsze mieszkańcy dążyli do samorządności i świetnie sobie z tą samorządnością radzili. I było tak w różnych czasach. I przed wojną, no w czasie wojny większość mieszkańców została wywieziona, ale istniała też ta pomoc sąsiedzka między mieszkańcami. No i tak samo po wojnie, mimo że były czasy komunistyczne, stalinowskie, potem i jeszcze wcześniej, jak mówiłam, wojna, we wszystkich tych czasach jakaś ta samorządność tutaj zawsze była. Początki osiedla to jest rok 1929, czyli to jest po roku 1925, w którym twierdza Poznań zaczęła się otwierać. Zaczęły być burzone mury twierdzy Poznań, brama warszawska tutaj w okolicach Śródki została zburzona i wioski przy Poznaniu zostały włączone i wieś Główno, czyli jakby główna, zostały włączone do Poznania. Wtedy zaczęła się właśnie tutaj rozbudowa osiedla. I wtedy właściwie tutaj można powiedzieć, że niewiele było, ale były już zakłady Hipolita Cegielskiego, były to spółka akcyjna i one w 1913 powstały tutaj na osiedlu, zostały przeniesione z ulicy Strzeleckiej. Także i wtedy już zamieszkał tutaj prezes, zaczęły budynki powstawać dla pracowników. No taki właśnie był początek. I z drugiej strony osiedla z kolei były siostry miłosierdzia, które tam miały folwark czekalski. To były takie dwa punkty, gdzie tam jeszcze było mieszkańcy. No i jeszcze jeden dom to był przy ulicy Wrzesińskiej, dom kolejarza. I to były takie miejsca, gdzie troszeczkę mieszkańców była jakaś grupka. A poza tym to były tylko pola. Tutaj mieszkańcy byli też takimi pionierami i byli też pierwsi w wielu rzeczach. Jak oni przyszli, to były po prostu pole, a oni to po prostu w ciągu 10 lat, od roku 29 do 1939 zdążyli zabudować, wybudować kilkadziesiąt domów, postawili kościół, to było z ich inicjatywy, i postawili szkołę.
Czyli dynamika rozwoju była niesamowita. Osiedle zostało wybudowane przez dwie spółdzielnie. Jedna nazywa się Dom Własny i ona była związana z narodowcami, a druga nazywała się Praca i była związana ta spółdzielnia z Piłsudczykami. Ale oni to bardzo zgodnie wybudowali to osiedle i potem zgodnie działali w takim komitecie osiedlowym. Czyli właściwie to, co mi się tu najbardziej właśnie w tym wszystkim podoba, to jest właśnie ta jedność ponad wszelkimi podziałami. Ja zrezygnowałam z honorarium, autorzy zdjęć również zrezygnowali z honorarium, a cała kwota, która była przeznaczona na tę książkę, została przeznaczona na druk i te pieniądze pochodzą właśnie z Rady Osiedla. W związku z tym, jak powiem, mieszkańcy sobie sfinansowali i mieszkańcy to otrzymają do rąk.
W formie właśnie opowiadania ilustrowanego walorami filatelistycznymi.
Czyli w postaci znaczków czy kartek pocztowych, ale nie tylko, a opowiadanie filatelistów 13 stycznia było właściwie raportem o koszykówce i to raportem międzynarodowym.
Jest to opowieść o koszykówce prezentowana znaczkami i narracją tego opowiadania. W języku angielskim dlatego, że on krążył całe lata po wystawach na prawie wszystkich kontynentach. Są to znaczki w najróżniejszej postaci, od projektów poprzez najróżniejsze próby i wydania ostateczne, także z różnymi błędami. Są tak zwane całostki, czyli karty pocztowe z nadrukowanym znaczkiem, są telegramy, są stemple okolicznościowe, frankatury mechaniczne. Wszystko to, co poczta wydawała z jakimkolwiek elementem koszykówki.
Ale na przestrzeni wielu lat.
Tak, oczywiście. Koszykówka była wydawana od 1936 roku do dzisiaj, ponieważ sport na znaczkach był zawsze poszukiwany, więc tych wydań było dosyć dużo i cała sztuka polega na wybraniu takiego materiału, który będzie użyteczny do ilustracji opowiadania. A opowiada się właśnie tymi walorami filatelistycznymi, pocztowo-filatelistycznymi na kartach eksponatu, ale także jest tekst angielski, ponieważ ten eksponat krążył po wszystkich prawie kontynentach świata.
Raport o koszykówce, ponieważ tutaj zamiłowanie już pana do tej koszykówki, prawda?
Tak, ja jestem, można powiedzieć, człowiekiem koszykówki. Próbowałem grać, sędziować, byłem działaczem, także to jest jakieś przedłużenie mojej pasji. Ja jako sędzia na przykład wyszukiwałem na znaczkach rysunki takie, gdzie mogłem dostrzec faule. Podejrzewam, że projektant nie wiedział dokładnie, co rysuje, a moje oko wyćwiczone w wyszukiwaniu fauli na boisku znajdowało przewinienia zawodników na znaczkach.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, jak słychać, już gra na Ratajach, jest muzyka, jest wesoło, a przede wszystkim są ćwiczenia, bo tutaj dzisiaj w Jubilecie to tak naprawdę jedna z pierwszych imprez, które odbywają się. Za chwilę jedziemy na Pięterko i tam również imprezy towarzyszące w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tutaj maraton fitness, tam planszówki, ale to nie wszystko, no bo te wszystkie wydarzenia do 28 stycznia jeszcze na Ratajach będą się odbywały. No to co to będą za wydarzenia? Gdzie warto pójść i za przysłowiową złotówkę do puszki, no właśnie aktywnie coś porobić?
Liczymy oczywiście na ogromną hojność naszych darczyńców, darczyńców na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wszystkie wydarzenia towarzyszące są to wydarzenia, które muszą być zaakceptowane przez fundację i my je organizujemy. Wszyscy dookoła widzą, że już styczeń to właściwie orkiestra jest wszędzie i w całym kraju takie wydarzenia już mogą się odbywać przed tym gorącym finałem. U nas również Domy Kultury mocno się zaangażowały, jak co roku zresztą, żeby takie wydarzenia zorganizować. To są albo maratony właśnie wszelkie fitness, czy też innego rodzaju sport. Mamy też spektakl dla dzieci. To będzie spektakl w wykonaniu Aż Teatru w Domu Kultury Orle Gniazdo. Równolegle teraz też odbywa się rodzinny turniej gier planszowych w Domu Kultury na Pięterku. W Domu Kultury Polan 100 będą wydarzenia związane takie bardziej warsztatowe dla dzieci, związane z laboratorium, z kreatywnością. Także każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy również ofertę dla seniorów w klubie Cybinka.
I także Jagiellonka, bo tam również kolejny maraton fitness. Jakby ktoś dzisiaj nie mógł przyjść, to oczywiście może tam nadrobić, ale to, na co czekamy tak naprawdę wszyscy, to 28 stycznia. Tam w Jędrusiu oczywiście będziemy jak co roku się spotykać już od samego rana do samego wieczora. To będzie cały dzień pełen wrażeń.
Od samego rana, ponieważ od samego rana jest odprawa wolontariuszy. Oni przychodzą po swoje pakiety, dostają puszki, dostają serduszka, wszystko co jest takim niezbędnikiem wolontariusza. A od godziny 14 w Domu Kultury Jędruś na Armii Krajowej 101 odbywa się koncert finałowy i tam prezentujemy, można powiedzieć, dorobek wszystkich, i tych najmłodszych, i tych starszych. W tym roku pierwszy raz będzie na naszym koncercie gościła pani profesor Olga Kuźmińska, która z Rajem Seniora zaprezentuje coś na pewno bardzo, bardzo atrakcyjnego, także zapraszamy, ale też inne grupy, które co roku naprawdę przyciągają tłumy i jest gorąco w tym miejscu na pewno.
I będą także licytacje, oprócz tego też kawiarenka. No myślę, że wszystkie te rzeczy, które co roku były, powtórzą się?
Powtórzą się, staramy się, żeby mimo wszystko w tym no nie ogromnym miejscu jak najwięcej atrakcji się pojawiło. Będzie też kiermasz, będzie licytacja, która też planujemy ją rozłożyć tak troszeczkę w czasie, żeby można było spróbować policytować wtedy, kiedy komuś po prostu odpowiada czas, między występami te licytacje. Także serdecznie zapraszamy, bo bardzo dużo się dzieje.
Dzieje się, dzieje. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już zagrała nie tylko w jubilacie podczas maratonu, ale i w Domu Kultury na Pięterku podczas rodzinnego festiwalu gier planszowych.
U nas co tydzień spotykają się miłośnicy planszowych gier, które zajęcia prowadzone są przez Fundację Kraina Nadziei. I z panem Adamem doszliśmy do wniosku, że warto by było taki festiwal gier planszowych pod nazwą Gramy dla WOŚP zorganizować jeszcze przed tym główną datą orkiestry, czyli przed 28 stycznia. I właśnie dzisiaj na Pięterku spotykają się miłośnicy tych gier planszowych, przychodzą całe rodziny, żeby pograć, żeby się wspólnie pobawić, miło spędzić czas, no i wrzucić tą symboliczną złotóweczkę do puszeczki wośpowej.
No właśnie, wystarczy wrzucić tą złotówkę symboliczną. Wiadomo, że to pewnie nie jest złotówka, bo te planszówki dzisiaj są darmowe, prawda?
Tak. To one są darmowe, także liczy się tylko gest, symbol, jeżeli chodzi o naszą orkiestrę, a przy okazji można sobie wspaniale spędzić czas z całymi rodzinami i pograć w gry, które zdobywają coraz większą popularność.
I to na całym pięterku, nie tylko tutaj w sali, gdzie jesteśmy.
Tak, mamy przygotowane trzy sale. Jest tak zwana sala gier dla najmłodszych, jest sala tutaj gier rodzinnych i mamy jeszcze salę, gdzie budowane są budowle z klocków Lego.
Zajawkowiczów lubiących grać w planszówki nie brakowało na pięterku, zarówno tych mniejszych, jak i tych większych. Czy to są trudne gry? Czy trudno gra się w takie planszówki? Trzeba się wcześniej przygotowywać?
A na niektórych na przykład tak. Na przykład karak ma takie, jest trochę zaawansowany.
A co trzeba zrobić? Co? Po prostu grać w domu wcześniej, czytać te instrukcje? Jak to wygląda?
Może instrukcję i trochę się poćwiczyć grając.
A czy przychodzicie tutaj na zajęcia, czy tutaj dzisiaj specjalnie, no bo jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, gra, jesteście tutaj?
Przychodzimy tutaj na zajęcia.
Regularnie. I dlaczego akurat planszówki grać?
No, w różne gry gramy, nie tylko w planszówki.
No właśnie, w jakie na przykład?
W gry karciane, planszówki i no, inne takie.
Dlaczego warto?
Dlatego warto, że to nas zbliża, dzieci się świetnie bawią, też są z jednej klasy, także super się zgrają, są zgranym zespołem i już taka już tradycja u nas. Później również w domu kupujemy też najlepsze <laughs> gry, które się im podobają i też sobie w domach też gramy. Także naprawdę świetna zabawa i wszystkim polecamy.
Zajęcia Przygoda z grami odbywają się na pięterku bezpłatnie w każdy czwartek o godzinie 18:00. Są prowadzone przez Fundację Kraina Nadziei. I drodzy Państwo, to już wszystko w tym Ratajskim Fyrtlu Kultury. Sporo się dzieje, a jeszcze więcej już w następnym Fyrtlu, bo 28 stycznia odbędzie się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i relacja właśnie z tej orkiestry u nas w Ratajskim Fyrtlu Kultury. 30 stycznia, jak zwykle we wtorek o godzinie 16:30 będzie się działo. Siema, do zobaczenia.